Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakby to było, gdybyś miał produkt wkładający ludziom pieniądze do kieszeni? Produkt, którego już pierwsze użycie spowoduje, że twój klient już zawsze będzie chciał go używać. Jakby to było, gdybyś mógł pomagać ludziom w czasach potężnej inflacji i kryzysu? Ja nazywam się Tomasz Pawlak i przez najbliższe trzy minuty opowiem Tobie o nowym przedsięwzięciu, które ma potencjał zmiany ludzkiego życia. Produktem jest magiczna tabletka. Viagra dla samochodu. Tabletka jest katalizatorem paliwowym. Jej działanie oparte jest o technologię, która otrzymała Nagrodę Nobla. Tabletkę wrzuca się do baku, wystarcza na pięćdziesiąt do siedemdziesięciu litrów paliwa. Gaz, benzyna, diesel nie ma znaczenia, a która w pierwszej kolejności spowoduje, że oszczędzasz aż do dwudziestu pięciu procent na kosztach paliwa. Dodatkowo ma preekologiczne działanie dla środowiska, ponieważ zmniejsza emisję pyłów i zanieczyszczeń, zwiększa moc i wydajność silnika, czyści osady węglowe, poprawia stabilność paliwa i w znaczący sposób redukuje spalanie tego paliwa. Technologia została zatwierdzona przez Meksykański Instytut Naftowy. Od ponad trzydziestu lat stosowana jest w przemyśle Stanów Zjednoczonych i przeprowadzono na niej testy na łączną odległość ponad sześćset milionów mil. Jest to technologia, która jest dopuszczona przez Federalną Agencję Ochrony Środowiska w Stanach Zjednoczonych, czyli E P A. Tabletka jest skuteczna, bezpieczna i przedłuża żywotność silnika. Wyobraź sobie, że w czasach, kiedy koszty paliwa sięgają zenitu, wrzucasz do baku tabletkę, która kosztuje trzy i pół dolara, a tym samym oszczędzasz na kosztach paliwa aż dwadzieścia dolarów. Dobre czy bardzo dobre? A jeszcze lepsze od tego może być to, że nie tylko ty oszczędzasz na kosztach paliwa, ale masz możliwość zarabiania razem w momencie, kiedy ktoś tankuje samochód, komu to polecisz. Czy wiesz, co warto teraz zrobić? Wróć do osoby, o której otrzymałeś ten filmik, dlatego że jesteś na samym starcie projektu, który działa globalnie na świecie, co może sprawić, że w krótkim czasie w twojej organizacji pojawią się setki zadowolonych osób z produktem, o którym każdy marzy i każdy do niego będzie wracał. Wróć do osoby polecającej i dowiedz się, w jaki sposób ty możesz zarabiać mega dobre pieniądze w sposób zdalny w oparciu o sprawdzony system online z działającymi narzędziami i wsparciem ekspertów. Skorzystaj z możliwości i nie przegap swojej szansy. Teraz niespodzianka. Gratuluję, dobrnąłeś do końca tego trzyminutowego materiału, co kwalifikuje cię na czat lub rozmowę z mentorem. Działaj!